W Dąbrowie Białostockiej powstanie spółdzielnia energetyczna, mająca na celu zniwelowanie różnic stawek energii elektrycznej.
Połączenie gminy Dąbrowa Białostocka z spółką PGKiM, z Domem Kultury da nam możliwość przesyłania energii z paneli fotowoltaicznych, takich jak tutaj za nami, bez dodatkowych opłat tak naprawdę, czyli generując tutaj energię elektryczną, nie wykorzystując ją w danym miejscu, gdzie te panele się znajdują, możemy przypisać do tych paneli licznik znajdujący się nawet kilometr, 2, 3 czy 10, aby był w zasobie gminy Dąbrowa Białostocka bądź PGKiM, czy też naszego Domu Kultury. I maksymalnie możemy wykorzystać tą energię elektryczną, którą wyprodukujemy w naszych licznikach zamontowanych właśnie w tych jednostkach. Sami dobrze Państwo wiecie, że gro środków energii elektrycznej to właśnie przesył. Większość tych opłat, które mamy w naszych domach, gospodarstwach domowych, to właśnie koszty przesyłu. I ten przesył chcemy zniwelować do zera. Mogą zakładać się właśnie te spółdzielnie energetyczne gminy miejsko-wiejskie i wiejskie. Nie może być to zakładane przez aglomeracje miejskie tylko i wyłącznie. Dlatego też my tutaj korzystamy z tej możliwości. Takie jednostki, takie spółdzielnie energetyczne są na terenie województwa podlaskiego. My będziemy jako czwarta taka spółdzielnia, by podążać za tymi nowinkami technologicznymi, za tymi nowinkami, z których możemy skorzystać, a tym samym zniwelować nasze koszty energii elektrycznej nie tylko w gminie, ale też w spółce i w jednostkach podległych, takich jak Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury.
Po wpisaniu do KRS i dopełnieniu formalności związanych z założeniem spółki zostanie wybrany zarząd spośród pracowników Urzędu Miejskiego w celu nieponoszenia dodatkowych kosztów związanych z zatrudnieniem.
Dodatkowo, mając taką spółdzielnię, możemy korzystać z programów Unii Europejskiej, ale też i polskich, dotyczących dodatkowych nowych paneli fotowoltaicznych, nowych instalacji, co daje nam dodatkową punktację z racji tego właśnie, że jesteśmy w tej spółdzielni energetycznej.
Prognozowany termin rozpoczęcia funkcjonowania spółki to pierwszy kwartał 2025 roku.